Ojciec nas wszystkich. Nauczanie domowe. dwudziestego marca. List do Rzymian, rozdział czwarty, werset trzynasty oraz od szesnastego do osiemnastego i dwudziesty drugi. Nie od wypełnienia prawa została uzależniona obietnica dana Abrahamowi i jego potomstwu, że będzie dziedzicem świata, ale od usprawiedliwienia z wiary. I stąd to dziedzictwo zależy od wiary, by było z łaski i aby w ten sposób obietnica pozostała niewzruszona dla całego potomstwa. Nie tylko dla potomstwa opierającego się na prawie, ale i dla tego, które ma wiarę Abrahama. On to jest ojcem nas wszystkich, jak jest napisane: uczyniłem cię ojcem wielu narodów przed obliczem Boga. Jemu on uwierzył jako temu, który ożywia umarłych i to, co nie istnieje, powołuje do istnienia. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie twoje potomstwo. Dlatego też poczytano mu to za sprawiedliwość. Chciałem zwrócić uwagę na ten wymiar obietnicy, która została dana Abrahamowi, że będzie on dziedzicem świata i jego potomstwo będzie dziedzicem świata. Święty Józef, wchodząc w Boże zamiary, godząc się na rolę opiekuna i ojczyma Bożego Syna, stał się dziedzicem świata. Jezus Chrystus, Syn Boga, to jest cały świat. Święty Józef odziedziczył cały świat. Z jednej strony jako potomek Dawida z rodu królewskiego, a z drugiej strony jako ktoś, kto godzi się na rolę opiekuna męża Maryi i ojczyma Syna Bożego. Zwróćmy uwagę na takie trzy elementy. Po pierwsze, był władcą regentem, tak można by to powiedzieć, używając tych kategorii minionego czasu. Podczas małoletności Króla Wszechświata, Jezusa Chrystusa, podczas jego lat dziecinnych, młodzieńczych, spełniał tę funkcję, spełniał tę rolę opiekuna młodego władcy. W jego imieniu Działał, w jego imieniu postępował. I widzimy, że decyzje Józefa były jak kampanie wojenne. Te decyzje były strategiczne, brzemienne w skutkach i nastawione na przyszłego dziedzica, na tego, który rozpocznie dopiero swoją działalność. Więc był swego rodzaju regentem na świecie. Po drugie, jest ojcem nas wszystkich, adoptowanych dzieci Boga. My jesteśmy tymi, którzy przez wiarę zostali włączeni w potomstwo, którzy zostali włączeni w dziedzictwo. My jesteśmy adoptowanymi dziećmi Boga. I ta adopcja, podobnie jak w przypadku adoptowania Jezusa Chrystusa, staje się tą cechą wspólną naszą i Jezusa Chrystusa. I równocześnie tym, który jest opiekunem adoptowanych dzieci, jest właśnie święty Józef. I po trzecie, Józef jest też patronem wszystkich rodziców adoptujących dzieci. I wtedy rozumiemy niesamowitą wartość, niesamowitą godność, niesamowite znaczenie tych par małżeńskich, które decydują się na przyjęcie tych dzieci. Dlaczego? Dlatego, że ta decyzja jest decyzją o przyszłości świata. Te dzieci to jest grono osób, które w przyszłości będą żyły, działały, pracowały, stanowiły pewną rzeczywistość. I ci rodzice dzisiaj, przyjmując te dzieci, budują przyszłość. Po drugie, można powiedzieć, że w ten sposób są dziedzicami świata. Ci rodzice, którzy adoptują, przyjmują ten świat dziecięcy pod swoją opiekę. Dają ochronę, dają możliwość rozwoju tego nowego świata. Ta decyzja jest też ochroną i obroną tych najbardziej bezbronnych, pokrzywdzonych, tych być może, którzy nigdy nie znaleźliby właściwych warunków do rozwoju, do dojrzewania, do przyszłości. I przez tę decyzję, dopowiedzmy to też do końca, sami narażają się na wiele trudności, czasem na kłopoty, poniewierkę, zamieszanie w domu.
Narażają się na wiele zmagań z licznymi przeciwnościami. Wiemy, że to się dzieje. I trzeba to dzisiaj przy tej okazji pokazać i powiedzieć. Tak właśnie jest. Ten trud jest wielkim wysiłkiem, ale też wielkim błogosławieństwem dla tych, którzy stają się dziedzicami świata. Zwróćmy uwagę, w ten sposób obietnica pozostaje niewzruszona dla całego potomstwa. Ci rodzice adoptujący, to oni są gwarantami tego, że jest niewzruszona obietnica dla wszystkich, także dla tych, którzy są zagubieni, postawieni w bardzo trudnej sytuacji. Te dzieci mogłyby pomyśleć, że dla nich została utracona ta szansa, że ta obietnica ich nie dotyczy, że nie została dochowana. A ci właśnie, którzy biorą te dzieci do siebie, oni są tymi, którzy realizują Boży zamiar, aby każdy miał szansę. Aby dla każdego z tych małych to dziedzictwo było realne, możliwe do zrealizowania. Czy zawsze się tak stanie? Nie wiemy. Ale chodzi o to, że obietnica nie została utracona przez nikogo. To jest wielkie błogosławieństwo i wielki szacunek, którym my powinniśmy otaczać takich rodziców, takie małżeństwa, które podjęły takie dzieło. Z mocy wiary, potwierdzając, że są właśnie dziećmi Abrahama, którzy dla następnego pokolenia wypracowują coś niesamowitego i wspaniałego. Właśnie poczucie realizacji obietnicy. Zadanie dla Ciebie na dziś. Pomódl się za wszystkich rodziców, którzy zaadoptowali dzieci. Niech w tej modlitwie, w tym błogosławieniu im błogosławi Tobie Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.